Wiersz Motyl Małgorzata Strzałkowska. Dokąd lecisz, mój motylu, przez jesienny bór? Lecę w górę, by skrzydłami dotknąć siwych chmur. Dokąd lecisz, mój motylu, przez jesienny las? Odlatuję w ciepłe kraje, bo już na mnie czas.
Dokąd lecisz, mój motylu, przez jesienny bór? Lecę w górę, by skrzydłami dotknąć siwych chmur. Dokąd lecisz, mój motylu, przez jesienny las? Odlatuję w ciepłe kraje, bo już na mnie czas.
Dokąd lecisz, mój motylu, przez jesienny bór? Lecę w górę, by skrzydłami dotknąć siwych chmur. Dokąd lecisz, mój motylu, przez jesienny las? Odlatuję w ciepłe kraje, bo już na mnie czas.